Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie ponownie. Dzisiaj dla Państwa przygotowałam bardzo ciekawego gościa, którym jest Jarosław Niewiadomski, terapeuta medycyny chińskiej i naturoterapeuta. Witam Cię serdecznie, Jareczku.
No, witam Cię serdecznie, witam wszystkich, którzy nas oglądają.
Jarku, od jakiegoś, od jakiegoś czasu jesteś w Zielonym Projekcie. Czy mógłbyś nam powiedzieć, od kiedy i jak to, jak to się stało, że tu jesteś?
W Zielonym Projekcie jestem już od kilku lat. Jako terapeuta medycyny chińskiej zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że prawidłowe odżywianie i powietrze to jest ta energia, którą potrzebujemy na co dzień, żeby nasze zdrowie było na dobrym poziomie. Natomiast jeżeli odżywianie jest słabe, do tego mamy powietrze, jakie mamy, no to wtedy musimy na codzienne nasze czynności czerpać energię tak zwaną w medycynie chińskiej przedurodzeniową, czyli to, co dostaliśmy od rodziców, a te energii mamy tylko określony zasób. Nie mniej, nie więcej, tylko tyle, ile dostaliśmy. A więc patrząc na dzisiejsze pożywienie, które na co dzień mamy dostępne, które zmieniło się w, w przeciągu ostatnich trzydziestu lat bardzo mocno, to stosowanie zielonek jako uzupełnienie naszego pożywienia, a tak naprawdę dostarczenie poprzez zielonki tego, co kiedyś w pożywieniu było, jest niezbędne, żeby prawidłowo funkcjonować. I stąd moje zainteresowanie zielonkami, stąd ja sam te zielonki stosuję i polecam je wszystkim moim pacjentom, którzy do mojego gabinetu przychodzą. I uważam, że jest to coś, co jest niezbędne, żeby utrzymać dobrostan naszego organizmu, żeby też moje terapie, które stosuję na pacjentach, począwszy od baniek, akupunkturę, ziołolecznictwo i inne, miały pożądany efekt.
Mhm. Jest tego dużo, bardzo, bardzo duży zakres, jeżeli chodzi o Ciebie, to dużo, dużo wykonujesz dla ludzi. Rzeczywiście sama korzystam z Twoich usług. A tutaj nasuwa mi się takie pytanie, bo generalnie czym jest zielona żywność? To jest sok z jęczmienia i chlorella, żeby tutaj też nasi widzowie, osoby, które nas będą słuchały, żeby wiedzieli, o czym mówimy, bo zielone to może być szpinak, to może być wszystko inne. Natomiast moje pytanie, które mi się nasuwa, jak się odnajdujesz w tym temacie?
No ja uważam, że tak jak powiedziałem, ta zielona żywność, czyli ten sok z jęczmienia są niezbędne, żeby nasze terapie były skuteczne i jednocześnie, żeby nasze życie wróciło do dobrostanu, żebyśmy mogli zapobiegać chorobom i żebyśmy mogli dostarczyć organizmowi to, czego dzisiaj w pożywieniu, które mamy na co dzień, jest niedostępne, a czasami nawet nie dosyć, że go nie ma, to są rzeczy, które nasze zdrowie niszczą. I dlatego w każdym przypadku pacjenta, który się ze mną spotyka, polecam mu to, żeby z tych zielonek zaczął korzystać, bo to na pewno wpłynie pozytywnie na wszystko, co będziemy robili i to, jak będzie funkcjonował dalej.
Jarku, a powiedz nam, czy masz jakieś doświadczenia Twoich pacjentów, osób, które do Ciebie się zgłaszają z różnymi dolegliwościami? Opowiedz nam, jeżeli są takie doświadczenia.
Tych doświadczeń jest bardzo wiele, natomiast takie, które się najczęściej powtarzają, to jest przede wszystkim to, że pacjenci odczuwają przypływ energii. Jednocześnie z tym przypływem energii odczuwają taki spokój, coś, czego wcześniej nie mieli. Na pewno bardzo dużo osób mówi o tym, że reguluje im się układ pokarmowy, to znaczy jeżeli były wzdęcia, zaparcia czy biegunki, to to wszystko znika, zaczyna to funkcjonować prawidłowo. Wiele, wiele osób, a zwłaszcza nastolatków, którzy mają problem z trądzikiem, twierdzą, że od czasu, kiedy zaczęli stosować przede wszystkim chlorellę i odżywiać się jęczmieniem, to ten trądzik po prostu zniknął, a jeżeli jest to krótko, to w krótkim czasie te objawy bardzo mocno się zmniejszyły. I tak jak niektórzy rodzice opowiadają, jak z wieloma rzeczami trzeba nastolatków pilnować, tak jak już spróbował i zobaczył, że to zadziałało, to jeżeli chodzi o chlorellę, chlorellę i jęczmień, po prostu oni sami po nie sięgają, nie muszą być pilnowani. No mamy też takie przypadki, tu bardzo fajny przypadek kobiety, która miała problemy z skórą twarzy. Wiemy, jak twarz jest bardzo ważna dla kobiety i to, co na niej widać. I korzystała z pomocy wielu, wielu dermatologów, łącznie z medycyną estetyczną, i nikt nie był w stanie im pomóc. Po zaczęciu zażywania chlorelli i jęczmienia w krótkim czasie te problemy ustały i do dnia dzisiejszego nie wróciły, ale oczywiście cały czas systematycznie spożywa jęczmień i chlorellę.
Fantastycznie. No, wiem, że dużo osób Ci zaufało, wiem, że masz też grupy na WhatsAppie, które prowadzisz, swoich pacjentów, swoich klientów. Moją misją jest szerzenie dobra i dzielenie się dobrymi informacjami na temat zdrowego stylu życia. A jaka jest Twoja misja?
No, no moją, moją misją jest przede wszystkim przywracanie dobrostanu tych osób, które do mnie trafiają.
Roz-
Chcę, żeby ich zdrowie było w dobrostanie, żeby nie mieli żadnych problemów z tym zdrowiem i chcę, żeby nauczyli się tego, że zapobieganie chorobie jest ważniejsze niż leczenie, bo samo leczenie to nie zawsze da nam taki efekt, jakbyśmy chcieli, ale jesteśmy w stanie zapobiec tej chorobie i tylko od nas to zależy, czy zapobiegniemy jej, czy nie.
Zgadza się. W odpowiednim czasie reakcja i generalnie profilaktyka to jest podstawa. Jarku, powiedz mi, a jak się można z Tobą skontaktować i gdzie Cię można znaleźć?
Najlepiej znaleźć mnie na stronie naszego gabinetu klinika zdrowia kropka p l, klinika pisane przez C. Nasz gabinet znajduje się w Chwaszczynie i numer telefonu do mnie sześćset jeden czterysta trzydzieści jeden trzysta trzydzieści jeden.
Dziękuję bardzo. Jarku, czy chciałbyś coś powiedzieć na koniec do naszych słuchaczy?
Chciałbym, żebyśmy wszyscy zadbali o siebie i przeciwdziałali prewencyjnie, żeby w naszym organizmie nie powstawała choroba, a wtedy będziemy wszyscy szczęśliwi, zadowoleni, a to się odbija na każdym z nas, na stosunkach międzyludzkich, na tym, jak się zachowujemy, jak traktujemy innych, bo jak sami jesteśmy szczęśliwi, to inni wokół nas też będą szczęśliwi.
Zgadza się, bo od ciebie tryska po prostu piękna energia, dużo, dużo miłości, dużo empatii. Sama bardzo lubię do was przychodzić i z wami przebywać, bo rzeczywiście tej energii wam nie brakuje i przekazujecie ją dalej. I tymi słowami chciałabym dzisiejsze spotkanie zakończyć. Serdecznie Ci podziękować za to, że zechciałeś podzielić się z nami tymi informacjami. Pięknie dziękuję i do usłyszenia kolejnym razem.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.